Dzień dobry, cześć i czołem, witam na moim kanale. Dzisiaj mamy przed sobą Stray Kids. Słuchajcie, po mojej lewej jest...
Hejka! Roxana.
Wiecie kto. <laughs> Roxana, tak, Roxana. <laughs> Słuchajcie, albumy są zamówione z Kpops. Słuchajcie, ja tą stronę poznałam przez to, że jedna dziewczyna, Lucjana, ona ma Julia na imię. Na TikToku o tym mówiła. Ja wchodzę i ten album kosztował sto pięć złotych, ten sto pięć złotych, plus przesyłka była for free. Jeżeli zamów-, jeżeli założycie konto, jeżeli dobrze pamiętam tutaj, to macie już pięć procent zniżki na kolejne zamówienie. Dwie karty preorderowe, ponieważ są dwa albumy. I mamy tutaj pięknego pana. Ogólnie włożyłam we foliki, bo karty były rzuco-, wrzucone między albumy. Były bez folijek, co trochę szkoda.
No, tak myślałam.
I druga karta. Ej, wiecie co? To jest pierwszy raz, jak w ogóle go trzymam w rękach. W sensie tego człowieka tutaj trzymam w rękach, więc bardzo dobrze i tak dalej.
Mhm, mhm.
I teraz tak. Nie wiem, która wersja jest która, bo powinnam to zerknąć, ale jestem debilem i zapomniałam. Jedna to jest czyk czyk, a druga boom. Zaczynamy od ząbków. Okej. Lecimy. Ogólnie to jest pierwszy album od dawna, gdzie Stray Kids mają ten boczek. Mają spine'a, w sensie mają grzbiet. O, o to mi chodzi. Tak, tak wygląda przód. Tak wygląda tył. Tu mamy piosenki, co jest dosyć zabawne. Stray Kids mają piosenkę o tytule Stray Kids. I szczerze przesłuchałam jej. Jezu, jak ona jest urocza, ona jest śliczna. Strasznie mi się podoba. Otwórzmy.
To jest chyba...
Wow, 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 wow. Wyjmijmy.
Chick chick. To chyba ta.
O, i to dobrze.
To chyba ta.
Tak?
Chyba tak.
Z zębami jest czyk-czyk. Wszystko wyjęte. Tutaj jest taka jakby teczusia na dokumenty. Proszę bardzo. Ła. Dobra. A nie, bo to jest ten. Yy, zajmiemy się może najpierw plakatem.
Ho, ho, ho.
A właśnie, bo w sumie nie uzgodniłyśmy, kto bierze jaką wersję, nie?
Ho.
Jeśli Bóg da, mi to obojętne. Bo ja chciałam po prostu zamówić, a nie chciałam być sama tym debilem, który zamawia sama. I, i zapytałam Roxana, chcesz? Jasne. I to na tym się skończyła nasza rozmowa, nie?
Najpierw było pytanie za ile.
Za ile? Ja wiem, może sto pięć złotych. To ja patrzę za przesyłkę. Mówię, dobrze. Mówi, bo ostatnio ja płaciłam przesyłkę, więc ona. No ale akurat tak się zdarzyło, że przesyłka jest for free.
Dostałam szczęśliwy los.
Tak, ale nie bój się, następny album jest dla ciebie. Z przesyłką.
Tak.
Dobra.
Znam, znam kolej rzeczy.
No, musi być równowaga w przyrodzie. Zachowana.
Uuu, <laughs> czekajcie, bo ja tylko zobaczyłam Felixa. Nice.
Nie. Chyba chciała. Mm.
<laughs> Nie!
Dać ci krzesło?
Ale chyba bym musiała iść do toalety się wysikać. Uhuhuhuhuhu. Damn! I powiedzcie mi, czy tu potrzeba jakiś większy komentarz?
Wow.
Nie.
To jest dobre.
Nie potrzeba żadnego większego komentarza. Ja myślałam, że on ma koronę na głowie. Myślałam, że on tutaj ma koronę, szczerze mówiąc. Ale Changbin. Ej, szczerze? Totalnie kojarzy mi się jak villain z właśnie Deadpoola.
To jest bardzo dobre zdjęcie. Mhm.
Co mi przypomina, że oni nagrali przecież piosenkę jedną z głównych do Deadpoola i Wolverina, który aktualnie jest w kinach. Wolverine, Deadpool, Wolverine, Deadpool, Sad and Grumpy. Du, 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 du.
On nigdy nie zawodzi.
Ja ogólnie nigdy nie lubiłam facetów w długich włosach. Nadal nie lubię, ale oni czasami mają...
Nie wiesz, co dobre. Nie wiesz, co dobre.
Ale oni czasami mają takie oczy. Ale on wygląda jak kłoka forever, nie? On nieważne, czy on ma długie, czy krótkie włosy, on wygląda jak ucieleśnienie kłoki.
Ręcznik papierowy.
Prawie wzięła i umarła.
O kurwa!
No.
To było bardzo dobre.
Są bardzo... Ale no, on nadal wygląda jak taka kłoka malusia, taka cysi.
Uwielbiam pana.
Feliksior też jest dobry. Co powiesz o tej już powoli legendarnej y, karcie w niebieskiej czapeczce, która y, na eBayu jest warta sześćdziesiąt dolarów.
Felix jest piękny. Nie widziałam jej. Przyznam się, że jestem tak zapracowana, że nie widziałam jej.
Oh my god. To my z Kamilką, z Wilkiem gadamy o tym ostatnio przez y, dwie godziny. Bo patrzyłyśmy właśnie na eBayu, na innych tego sprawach. I właśnie... I teraz nie wiem, z której to było wersji, właśnie czy jest Chick Chick, czy Boom. On ma taką niebieską czapeczkę i ma takie rumiane policzki. Jak Zosieńka w, ta, pan, w Panie Tadeuszu. <laughs> Poza Roxanką jest też moja druga kuzynka Milenka. Ale Milenka jest terroryzowana przeze mnie przez języka polskiego, więc tak. Tu mamy Thanks to. To jest bardzo ładne.
Wow!
Właśnie zobaczyła kartę. Możesz pokazać na telefonie swoim.
Wow!
To jest ta karta, kochani. Wie, ta karta, mimo że jest albumowa, jest warta mniej więcej sześćdziesiąt dolarów. Więc módl się, żebyśmy dostały, bo jak dostaniemy ją, to będzie walka o nią.
To będzie na bilet! <laughs> To dwadzieścia jeden.
Sa. Dobra, co o muzyce możesz powiedzieć? Bo na przykład Czak, czak, cik, tak, Chan jest u góry na statywie, jak zawsze.
Jezu, Chan.
Chk Chk Boom jest zajebiste.
Chk Chk Boom, uwielbiam choreografię.
Yy, chcę powiedzieć, że piosenka Stray Kids by Stray Kids by Stray Kids jest bardzo fajna, bo to jest cała w ogóle ich dyskografia tam wpleciona. W sensie jest w te, wiesz, Elevators, Level Up, Step Up.
Wiem, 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 wiem.
Boże, to jest genialne, strasznie mi się to podoba.
Ja uwielbiam, uwielbiam, jak w tekście jest, są wpierniczone stare tytuły.
I to jest naprawdę fajne, bo ma taki człowiek, aż łezka na oku się pojawia.
No.
Twilight kojarzy strasznie ze zmierzchem, ponieważ Twilight po angielsku to jest zmierzch, nie?
Mhm.
Czy po polsku zmierzch, także cool. Eee,
Jezu, ale to już koniec już?
to jest jeden album, mamy drugi.
Ale nadal tak mało?
I więc tak, w tym wszystkim mamy tak dwie karty, naklejki, płytę i dwie rzeczy.
Wow.
Odłóżmy album. Płyta w wersji Chick Chick podobno. To mamy eight w tą stronę. Czerwona, bardzo ładna. Strasznie kojarzy się z krwią, czyli wracamy do wampirów. W sumie wyglądają jak wampiry na tych albumach.
Może o to chodziło.
Mamy. Czy ja wiem? Stray Kids nie mają wampirowej jakby ten. Co mi też przypomina, bo już myślałam o tym, jak zanim przyszłyście, że Stray Kids mają bardzo, mają swoje unikatowe brzmienie, tak samo jak eighties.
Tak.
Że nie wiedząc, kto to śpiewa, słysząc melodię, wiesz, kto to będzie śpiewał albo rapował.
Tak. Tak.
Mamy...
Uuu.
O, pocztóweczka! Ta nóżka.
<laughs>
Zaraz zobaczycie wszyściutko. Ja tylko pokazuję na razie do kamery. Właśnie musiałam się upewnić, czy na pewno nagrywam.
O nie!
Ale nie, nagrywam, nagrywam.
Kiedyś to zrobiłyśmy już.
Tak, nagrałyśmy prawie półgodzinny materiał, po czym okazało się, że nie włączyłam play.
O Boże.
Ja byłam jak nie, mam do... O, ho, ho, dosyć, wracam do domu.
O.
To jest taka jakby książeczka z, z nimi. To wygląda trochę jak y, karty na receptę albo notesik, nie?
Mm.
Powiem wam szczerze.
Słodkie to.
Mm, mm, mm.
<laughs> No i Felixior, nie? Ogólnie myślę, że to jest ich wszystkich era, nie? Wszyscy się bardzo dobrze wszyscy wyglądają.
Naprawdę.
I takie tłustawe włosy. Znowu wróciły te tłustawe włosy, takie ugh.
To są mokre włoski.
Mokra włoszka.
Mokre włoska.
Mamy naklejeczki.
Tak.
Dobra, to jest przeurocze.
Dobra.
To jest przeurocze.
Ohoho!
Mamy naklejeczki, mamy tak. Bangchana.
To nie będzie ta karta w tym albumie. To będzie w tym drugim. Boom.
No właśnie nie wiem.
Ja, ja to widzę. Po koncepcie.
Róż... Nie, one nie zawsze są, wiesz? Konceptowo ułożone.
To są oszukiści.
Mm.
Totalnie.
Nie do twojego kota.
Tutaj slender się dzieje Chanowi. Ale spokojnie, zaraz rozwiążemy konflikt. Tu mamy naklejeczki. A to jest ta karta, która, na której są naklejki. Dobra. Dobry vibe. Jisung! Rozumiem, że nawet jeżeli w drugiej wersji będzie Felix, to i tak będzie Jisunga, tak?
Nie.
Dlaczego?
Zależy jaka karta <laughs> Feliksa.
Bo wszyscy dobrze wiemy, o jakiej karcie mówimy Felixa. A to będzie duet? That's for me.
To jest totalnie karta dla ciebie.
That's, that's karta for me.
Lepiej dzień.
Dokładnie.
Ale tylko na chwilę.
Nie gadaj.
Ej!
O nie! To się kurwa nazywa niesprawiedliwością.
Dlaczego? Co?
Powinna być jedna karta.
Skleiły jej się karty w albumie.
A w... Dobra, mamy drugi album. Prawdopodobnie tam mi się karty skleiły. Czy mi, nam. Też to określiłam. Nam, mi. Okej. Okej.
Tam nie była cienka karta.
Tam była kolorowa karta, więc wiemy, że tutaj, o, ta sama pocztówka.
Tak.
I mamy to samo.
Mhm. Bardzo mnie to cieszy.
A to akurat mnie też cieszy. Mamy plakat. Czyli trafiły nam się te plakaty, które nie wyglądają, jakby robione w Paincie. Dobrze. Cieszy mnie to.
A jeszcze jakieś inne były?
Tak, jeszcze jeden plakat był, gdzie oni mają, są, jest dwa, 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 dwa.
A to nie było bardziej przy limitowanej wersji?
Nie wiem. Okej. Odłóżmy.
Nie wiem, o co mi chodzi.
I tutaj mamy w album już zielony. W tamtej mieliśmy czerwony, tutaj jest zielony.
U. U.
Vamos. Lecimy.
U.
Okej. Jezu, je. Trochę Wolf. Kre Ulf, Mega Ulf. Au. <laughs> O. Ostatnio, czekaj, nie wiem, chyba wczoraj albo dziś to widziałam z rana. Yy, jest hasło, że Chan przybył do... Chan i Felix przybyli do Korei, jak mieli w dwa tysiące siedemnastym przyszli.
Zrywownik.
Albo w dwa tysiące szesnastym.
Mhm.
Nice. Widać, że jest napakowany, nie? Widać. Wini, wini. No.
Jakie ty masz usta? Widzisz?
Tutaj widać lepsze.
Nie, ale tam to już w ogóle wyglądało, jakby dopiero co ten. By wyszedł to specjalisty.
Specjalisty i zrobi.
Kosmetologo. Anka ostatnio wyglądała tak, jak miała robione usta dzień później.
No, słuchaj. Tak bywa. To jest twój chłop.
Znaczy...
No chyba, że będzie karta Feliksa, wtedy już nie będzie jej chłop, ona się zrzeknie i będzie bardzo przykro.
Ej, ale to jest fajne. Kobieta zmienna, więc no co zrobimy?
Nice. Okej, nie żeby coś, ale wygląda przez, przeuroczo. Ja się nie dziwię, w sensie z jednej strony trochę to chore, że ta karta jest tyle warta, ale z drugiej strony to jest coś jak karta Kyungsoo z czołem.
Pięknie wygląda. Nie pij telefonu. Tak.
Mimo że to jest karta albumowa, to jest mega droga. Co mi przypomina, ostatnio znalazłam kartę na Vinted, tą z czołem, oryginalną za trzydzieści pięć złotych. I ja zapytałam się, czy jest oryginalna. Laska mi odpisała. Ja chciałam jej odpisać, a już oferta była nieaktualna, bo ktoś kupił przede mną. Poczułam się, jakby ludzie napluli mi w twarz.
Ale to sobie sama naplułaś w twarz.
Ja nie zdążyłam odpisać, bo się zajęłam.
Bym była, kliknęłabym, tylko kup! Kup od razu.
Wiesz, że ja mam pieniędzy na koncie? cztery złote.
Bym była jak... Roxana, to jest moja jedyna szansa. To jest, to jest szansa życiowa. Zrobisz mi szybki... Ja ci wyś... Po, mogę podać twój numer telefonu Blika, żeby ci laskę, żebyś laskę zrobiła Blika? Ja bym powiedziała tak, kuzynko.
Bo mnie kochasz, ja wiem.
To bym powiedziała to twój prezent na urodziny.
<laughs> Na kolejne trzydzieści urodzin. I Like It jest do... I Like It, nie rozumiem dlaczego, ale ma bardzo dużo wyświetleń, mniej więcej tyle, czy połowę tego, co ma Chk Chk Boom. Osobiście lepsze dla mnie jest y, Runners.
O!
Osobiście dla mnie lepsze jest Runners. Twilight jest taką typową, bardzo wolną piosenką.
U.
Czyli nie typową.
Ale taki, ale taki fajny klimacik, bo nie, ja jeszcze nie przesłuchałam, nie miałam czasu.
Ale taki klimacik fajny, wolny, czy taki, że masz takie, dobra, next.
Nie, to nie jest post takie... To jest bardziej taka melodyczne, wolny. W sensie mogłabyś na przykład zatańczyć z tym, na przykład masz koniec imprezy i właśnie jest puszczone Twilight, żeby się pogibać. Jeszcze jest ten fajny taki festiwalowy, no ale ten. A Chk Chk Boom, wersja festiwalowa. Mua! Totalnie Lollapalooza, yy, totalnie różne waterbomby czy Wonderlandy, bo teraz będzie Tomorrowland teraz ma być w Niemczech, wiadomo.
Słyszałam ją kawałek. Na jakiejkolwiek imprezie po prostu.
To jest typowe, zajebiste, nie?
Słyszałam fragment tylko i wow.
Yy, tutaj mamy wszystkich pracujących.
Zrobię to dla ciebie.
O, proszę bardzo, mamy wszystkich pracujących. I tak wygląda ich album. Słuchajcie. Tutaj.
Uuu, a tu mam coś innego.
Dobra. Tak, to są naklejki nadal chłopaków, ale już kolorowe. Więc mówię, mi to jest obojętnie, którą będę miała wersję. O, proszę bardzo. Ej. Ja myślę, że nieważne, którą wersję, to myślę, że ty weźmiesz Jisunga z naklejek, a ja wezmę Chana z naklejek. Ty się doda- ja ci dam Jisunga, a ty dasz, ty weźmiesz Hana, a ja wezmę Chana. Han Chan. Mieć te same naklejki, tylko się wymienimy tą jedną postacią.
Wiem. Zastanawiam się.
Zastanawiam się. No zobacz. Nie, żeby to nie wyglądało bardzo zbereźnie. Feliksior! Tutaj nie widać w ogóle twarzy, ale nadal jest cute. No słodziak.
No właśnie chciałam mówić.
Ale wiemy przynajmniej, że to nie jest wersja Felixa.
To jest, to nie jest fajne.
Tutaj mamy piękną zieloną.
Dobra.
Ale ja wiem już nawet, kto to jest. Ogarniam.
Widać po kolorze. W koszulce tej samej miał zdjęcie. Ten, ten, ten.
Cute. Cute. No i tutaj jest już jedna karta.
No mówię, widać cienka od razu. Biorę ją! Idealnie!
Czyli to jest wersja dla Roxany. Ja biorę tą czarną, ona bierze tą. Podsumowanko. No dobra, podsumowanko wygląda tak, że mamy trzy karty grupowe. Dwie karty są moje, jedna jest jej karta. Ta karta należy do Roxanki, ponieważ zrobiła claima szybciej niż ja.
Ale ja za to mam dwie karty, ale mam tą kartę, więc w sumie wychodzimy na równo, nie? Bo ty masz tych swoich, ja mam tu swoich.
Ty pierwsza powiedziałaś, że chcesz ka- tą kartę, sama zadecydowałaś.
W zasadzie to tak, więc to jest moja wina, ale w zasadzie nie jest mi przykro, bo tu jest Chan. Jak jest Chan, ja jestem zadowolona, jeszcze jest Changbin, także ona ma Hana i Felixa, także spoko. Wiadomo, się dzielimy tym, że ja mam Changbina, ponieważ to jest Szyracha. Han też by mnie satysfakcjonował, no ale tutaj nie ma. A Lino i Seungmin jest Roxanki.
Tak.
I to jest moje, a to jest jej. I przypominam, album jest kupiony z Kpops. Strasznie ich polecam, bo dawno nie widziałam tak kompetentnego sklepu.
Sklepu. Bo Bubble Peach?
Znaczy Bubble Peach to nie jest sklep, nie?
To nie jest, no właśnie chciałam powiedzieć, oni są też, fa- one są fajne.
One to są fany, to są fanki i one robią Ghost, to jest trochę inna ten, to samo jak V.
Tak. Tak. To są fajne.
V to też nie, o, to są fajne dziewczyny, które ogarniają wszystko, no ale to nie są sklep.
Ale jako sklep to jest naprawdę.
Ale Kpops, jeżeli to jest, powiem tak, to jest nasz pierwszy zakup. Nie wiem, jak będzie dalej, ale myślę, że będzie wszystko w porządku, także
Darmowa dostawa, poby.
dokładnie. Co właśnie, a propos jeszcze pobów, za poby się nie płaci.
To jest właśnie to, o to się rozchodzi.
Bo jeżeli kupiłam, to są albumy kupione w preorderze, który, w sensie on już ten album był, ale nadal był preorder. Ja zamówiłam w tym preorderze i mamy dodatkowe dwie karty. W innych sklepach jest to, że na przykład za poby płacisz, a te poby są z Apple Music, czyli to jest bardzo dobra strona i są z bardzo fajne karty.
Tak.
Także no, dzięki za...
Zrobić miał miał mi.
Miał, miał mi. <laughs> Dobra, dzięki za uwagę, do zobaczenia, pa!
Pa!